Witam wszystkich bardzo serdecznie z tego pięknego, klimatyzowanego miejsca na Atlas Arenie. Jest ze mną Patrycja, która przyszła porozmawiać z nami o swojej karciance, która jest w fazie projektowania, tworzenia i jakby może po pierwsze przedstaw się wszystkim widzom i słuchaczom.
Cześć, Patrycja Galicka z tej strony. Tak, od prawie roku pracuję nad karcianką. Są ze mną dwie wspaniałe artystki, które wspomagają mnie od właśnie strony artystycznej, tworzą koncepty i piękne grafiki. Ja się zajmuję głównie mechaniką i jestem głównym pomysłodawcą i takim początkiem tej historii z tą naszą karcianką, która ma roboczy tytuł na razie Imperia. No, czy zostaniemy przy tym jeszcze zobaczymy, właśnie jest work in progress. Mechanika jest do doszlifowania, więc jeszcze trochę pracy przed nami.
To może na samym początku w ogóle opowiedz nam, czym w zamyśle ma być karcianka i po pierwsze w ogóle skąd pomysł, żeby właśnie uderzyć w grę karcianą ogólnie.
No i tak, pomysł zaczął się od tego, że wpadłam na koncept możliwości takiej udoskonalenia, inaczej może przekształcania kart, które już mamy. Jakby zrobić tak, żeby można je trochę personalizować. Okazało się, że już coś takiego bardzo podobnego jest, więc <laughs> zaczęłam jak gdyby dłubać dalej i bardziej się skupiłam na tym, jaką ja bym chciała wymyślić karciankę. I od takiego luźnego pomysłu to gdzieś tam poszło dalej. No, czemu karcianka? I karcianki, i gry takie pecetowe, i planszowe są jedną z rzeczy takich, które bardzo lubię, więc zawsze gdzieś tam się w to grało głównie na komputerze, ale gdzieś właśnie jakiś czas temu pierwszy raz grałam w jakieś pierwsze takie karcianki, więc może też było to gdzieś na świeżo. Nadrabiam to, co wszyscy robili w dzieciństwie, to <laughs> ja dopiero od jakiegoś czasu nadrabiam swoje jakieś tam zaległości w tym temacie.
Najważniejsze, że nadrabiasz.
Tak, najważniejsze, że nadrabiam. No i gdzieś tam nowego bakcyla złapałam, no i stąd to się wzięło. No i ze względów też takich, że pracujemy razem właśnie z tymi dwiema koleżankami w druku, to też gdzieś jest to nam bliżej takich technologicznych. Miałam kilka podejść do robienia swoich gier wideo, ale no niestety programowanie i kodowanie mnie trochę przerosło, więc gdzieś mam trochę rozgrzebanych takich projekcików po kątach poupychanych. No tutaj nie ma takiego jak gdyby ściany, że nie umiem czegoś sama zrobić. Mam już cały skillset, który jest mi potrzebny, więc mogę nad tym spokojnie pracować. Na początku miałam być sama, ale właśnie na szczęście dziewczyny do mnie <laughs> dołączyły. Więc nie dość, że rysują znacznie lepiej niż ja, niestety muszę to przyznać, to jeszcze odciążyły, bo jednak to jest kawał roboty.
nad tymi. Pewnie jak dokończę robienie samej mechaniki, to pewnie gdzieś tam też trochę porysuję, no bo jednak
Czyli planujesz jednak, że poza tworzeniem jakby mechaniki core, też planujesz jednak dodać jeszcze trochę artystycznego szlifu na sam koniec.
tak, chciałabym. No, rysowanie to też jest coś, co bardzo lubię robić. Myślę, że to też jest jakaś taka dodatkowa zajawka, że właśnie nie tylko mechanika jest, ale też jakieś rysunki, które bym stworzyła, się pojawią na tych kartach. No i tak.
I powiedz mi w tym momencie, jeżeli o samej grze jakby, bo właśnie wróćmy do samej gry, jakby mówiłaś, że sama karcianka, w jakim będzie settingu ogólnie?
Tak, jest to strategia science fiction takie fantastyczne. Lore jest taki, że właściwie możemy bardzo dużo różnych ras, klas, planet w to wplątać jak gdyby, ponieważ gra polega na tym, że werbujesz jak gdyby różne armie, różne cywilizacje do swojego imperium i próbujesz pokonać właśnie przeciwnika.
Mhm.
Jest to właśnie taka bitewna strategia. Chcemy przygotować trzy tryby gry. Od takiej najbardziej podstawowej, która będzie bardzo casualowa, będzie bardzo łatwa do rozegrania, bardzo taka przyjemna, łatwa rozgrywka, bardzo mało losowość i żeby było takie szybka można, tak, szybka rozgrywka.
Szybka rozgrywka na... Czyli takie, że nie wiem, że idziesz na imprezę ze znajomymi, wyciągasz karty i można w te 20-30 minut rozegrać partyjkę.
Dokładnie. I że ewentualnie można to jak gdyby rozbudować trochę więcej. Na kolejne rozgrywki, które chcemy zrobić, kolejny system gry, żeby był już taki bardziej skomplikowany, żeby tak na parę godzin można było przysiąść zarówno w dwie osoby, jak i więcej, żeby nie było takich ograniczeń.
Mhm.
Co prawda pewnie jakiś tam górny limit graczy będzie, żeby to miało sens, ale żeby właśnie zrobić już taką bardziej zaawansowaną i bardziej skomplikowaną tą mechanikę, żeby był więcej zależności, ekonomia, żeby ewentualnie były jakieś dodatki, które wpływają na to, co się dzieje podczas rozgrywki, żeby trochę urozmaicić.
Mhm. Wspomniałaś o tej losowości, bo jakby w tym momencie jakby karcianki mi się głównie kojarzą z tym, że jeżeli chcesz jakkolwiek mieć przyjemność z grania, to musisz kupować boostery, musisz wydawać nieprzeliczone ilości gotówki na to, żeby w ogóle znaleźć jakąś kartę, która będzie ci pasować. I nawet jeżeli ona tobie nie pasuje jako graczowi, to musisz ją mieć, żeby w ogóle mieć podjazd do kogokolwiek. To czy w twojej grze starasz się właśnie odchodzić od czegoś takiego, żeby właśnie nie było tego, że musisz wydać ileś pieniędzy albo ileś po prostu mieć szczęście, żeby dostać konkretne karty, żeby wszystko dobrze działało?
Tak, zdecydowanie chciałybyśmy doprowadzić do takiego momentu, że właściwie z pierwszym zestawem, który się kupuje, można grać dalej. Że jak gdyby nie będzie takiego Przeskoku, że bez wydania dodatkowych pieniędzy właściwie nie ma sensu brać udziału w jakichś tam rozgrywkach, że oczywiście jest możliwość dokupowania jakiejś tam serii kart, bo albo bardziej nam się stylistycznie podobają, albo chcemy jakoś rozbudować, zmienić naszą strategię.
Ale nie wpływa to negatywnie na samą granie.
Ale tak, żeby nie było takiego typowego pay to win, tylko żeby można było na spokojnie z jedną talią od samego początku trzymać się jej i jak gdyby nie musieć w to inwestować. Żeby to była gra dla przyjemności, a nie taka duża inwestycja.
Że wydawanie tylko pieniędzy po prostu.
Tak.
A powiedz mi, jakby tak od strony mechanicznej, jakby od samego projektowania karcianki, to jakby to musi być dużo, dużo pracy, jakby chyba dużo projektowania samych wszystkich zależności, żeby to wszystko działało. I jak się odnajdujesz w tym właśnie tworzeniu tych mechanik, łączeniu ich ze sobą, wszystko jakby... Jak wygląda sam proces tego tworzenia mechanik do karcianki?
No więc tak, ja zaczęłam od takiego no stricte gdzieś tam szkicu w zamyśle, że jak bym chciała to, żeby to wyglądało, jakieś podstawowe zasady. Później stworzyłam miniaturki takich gier, które wyglądały właściwie bardziej jak praca to przedszkole, żeby no gdzieś tam się trochę wkręciłam, żeby jednak jakieś postacie na tych mikrokartach były.
Mhm.
No i ogrywałam to z jakimiś tam osobami, które były dostępne. No i okazywało się, że niektóre rzeczy się po prostu nie spinają, że wydają się fajne na papierze, no a później wychodzi na przykład, że jest kompletnie niezbalansowany jakiś element, że jeżeli wpadnie na początku ta karta, no to właściwie już jest rozgrywka zamknięta, więc zajęło mi to sporo czasu, głównie właśnie próba zbalansowania i rozpracowania tego tak, żeby nie było takiej sytuacji, że właściwie do prawie samego końca można dalej coś spróbować ugrać, w zależności jakie ma się karty tam dalej w deku.
Zakończona.
No i właśnie te playtesty, bardzo dużo testowania, bardzo dużo prób mieszania i żeby były osoby z dokładnie takimi samymi taliami, z zupełnie innymi, z zupełnie innym podejściem i patrzenie, jak to wpływa. Więc
Czyli innymi słowy po prostu jest to cały skomplikowany proces i po prostu trzeba testować, testować i jeszcze raz testować do momentu, w którym jakby wynik testu będzie już taki okej, dobra, to działa.
tak, aż po prostu przyjemnie będzie się grało, a nie, że patrzysz w swoje karty i tak, o, dobra, pozamiatane, dzięki.
Właśnie to jest taki przykład jakby karcianki, jak ja w Hearthstone'a czasami grałem jeszcze dawno temu. Pamiętam, że odpalałem go i w pewnym momencie, nie wiem, widzę, że na przykład, że przeciwnik na przykład wyciąga jedną kartę i ta karta po prostu zmiata wszystkie z planszy i mam takie, tak nie powinno być?
Tak, właśnie najbardziej na tym teraz się skupiam, żeby absolutnie tego uniknąć. No bo chciałabym, żeby właśnie to była gra, która przynosi głównie przyjemność, a nie jakieś tam frustracje i potrzeby właśnie dokupienia, o, bo ta jedna karta to właśnie zamiata.
Frustrację.
Nie? Więc kupuję tych paczek, żeby na nią trafić.
Żeby było. I masz nagle taką kupkę po prostu bezużytecznych kart, które się nawet nie możesz ich sprzedać ani nic, bo nikt ich nie kupi, bo są niestety no, bezużyteczne w opinii ludzi.
Dokładnie.
I takie patrzysz, że ale Ten ryzyko do nagrody nie było współmierne.
Tak. Więc taki powiedzmy ten współczynnik hazardu też, żeby gdzieś tam...
Żeby był jak najmniejszy.
Dokładnie.
To wiesz co, bo jeszcze tutaj mam tak, bo wspomniałeś o swoich graficzkach, a no niestety obecnie jakby no nie sposób nie jest zapytać pytanie o to, że mamy AI.
Zgadza się.
Jak wy się na to zapatrujecie od strony właśnie graficznej?
Unikamy generalnie na każdym poziomie wszystko, co tworzymy, staramy się robić absolutnie same.
Okej. Mhm.
Jeżeli coś jest powyżej naszych gdzieś tam kompetencji, to staramy się znaleźć osobę, która jest akurat w tym dobra. Na przykład no, żadna z nas nie jest mistrzem w storytellingu, więc jak przyjdzie moment, gdzie chciałbyśmy jakąś opowieść o tym doszlifować, żeby to też miało fajną historię, taką, którą fajnie się słucha, czyta, to żeby zatrudnić kogoś, kto po prostu jest dobry w tekstach.
Okej.
Zwłaszcza właśnie jeżeli chodzi tutaj o kwestię konceptów. No wiadomo, z AI byłoby szybciej, łatwiej, taniej, AI tworzy piękne rzeczy, no ale chciałybyśmy zrobić, żeby faktycznie pod każdą pracą móc się podpisać, że tak, to zrobiłyśmy my.
To jest rzeczywiście wasze. I teraz pytanie jest chyba no najważniejsze, bo tak wspomnieliśmy o mechanikach, wspomnieliśmy troszeczkę o grafice, bo jeszcze mówiłeś, że masz dwie graficzki, czyli pytanie, czy teraz utrzymują w tym samym stylu karty, czy jednak będą się różniły jakoś te karty?
Tak, i to jest właśnie coś, co uważam, że będzie zdecydowanie fajną rzeczą w tej naszej karciance, że dziewczyny mają zupełnie inny styl. Właśnie pozdrawiam Anetę i Zuzę przy okazji. Każda z nich rysuje piękne rzeczy, ale jak gdyby patrząc na tę kartę od razu widać, która jest Anety, która jest Zuzy.
Mhm.
Też zależałoby mi na przyszłość, jeżeli uda nam się, jak gdyby, no jeżeli gra okaże się sukcesem i będziemy to rozwijać dalej, zatrudniać kolejnych jakichś artystów, żeby też byli podpisani jak gdyby przy tych kartach, żeby było widać, kto stoi za,
Po prostu każda osoba biorąca udział w projekcie będzie należycie zaznaczona.
tak, zaznaczone jak gdyby na karcie, żeby było wiadomo jak gdyby z którego kompletu, od którego artysty to powstało. Żeby było jak gdyby jeszcze ten taki kolekcjonerski, powiedzmy, element też trochę spustowany.
Mhm.
No i tak, i żeby właśnie też artystycznie i pod względem wizualnym, żeby można było dostosować talię kart, która nam się najbardziej podoba i żeby też jak gramy, tak, albo jeden styl, albo na przykład pomieszać.
Jeden na przykład konkretny styl na przykład.
Myślę, że też często będzie tak, że ktoś może podobnie rysować i można fajny miks zrobić.
Mhm.
Żeby też właśnie były odpowiedniki jak gdyby kart, jeżeli chodzi o ich moc. Żeby nie trzeba było iść konkretnie, że no to nie do końca mi się podoba, no ale
Okej. Czyli nie będzie sytuacji takiej, że na przykład masz na karcie jakiegoś potężnego potwora, który wygląda mega super, że po prostu no, on powinien być niszczycielem światów i masz na przykład +1 do siły.
<laughs> no nie, takiego też chcemy rzeczy unikać, żeby to jednak trochę się spinało.
Okej.
Żeby...
Czyli powiem Ci, że jak tak słucham, to jest to bardzo ciekawe, bo właśnie czasami mnie na przykład osobiście, jak na przykład widzę, nie wiem, jakieś urywki z Magica, z Magic the Gathering, to mam takie, że nie wiem, jest świetnie wyglądająca karta, bardzo ładnie się prezentująca i masz, nie wiem, takie, że zadaje 2 punkty obrażeń. Mam takie
Szkoda miejsca w deku.
mam świetnie wyglądającą kartę, ale jej wartość bojowa jest nijaka, więc jakby ten nawet nie możesz podzielić się z innymi graczami podczas walki, że patrzcie, wyciągam świetnie wyglądającą kartę, bo jej nigdy nie wyciągniesz, bo ma plus 2 obrażeń.
No tak. No tak, przy czym na ten moment mamy same świetnie wyglądające karty, <laughs> wiadomo, więc myślę, że to też właśnie będziemy się starały, żeby nie było takiego momentu, że jak gdyby spoczywamy na laurach i że no, gra idzie jakoś, się sprzedaje, jest jakiś gdzieś tam.
Czyli cały czas planowany rozwój.
Tak, tak, mam nadzieję, że to się nie zmieni. Jak się zmieni, to proszę mnie gdzieś tam spingować, że hej, obiecałaś. Żeby jednak
Będzie po prostu wycięty fragment, takie, ej, było mówione.
tak, podkreślone, że mam nadzieję, że będziemy trzymać jak gdyby ten poziom i że faktycznie same będziemy cały czas, czy same, czy sami, no bo też nie zakładamy, że będziemy we trzy tylko do końca to robić, tylko chciałybyśmy jak gdyby gdzieś tam zbierać ludzi, którzy się w to zaangażują, bo jest mnóstwo świetnych ludzi, a czasami ciężko po prostu gdzieś tam w pojedynkę zrobić coś ciekawego, a właśnie...
Mhm. No tak. Wiadomo, są przypadki, gdzie ludzie to robią, ale oni też mają pewną pomoc czasami nawet z zewnątrz czy coś, więc jakby trzeba zawsze na to brać poprawkę. To jeszcze chyba ostatnie pytanie. Kiedy gra, planujecie ją jakby w ogóle karciankę wydać oraz w jakim formie, czy Kickstarter, czy jakieś inne zbiórki? Jaki jest tutaj jeszcze plan na to?
No więc tak, na pewno chciałybyśmy to przepuścić przez Kickstartera, żeby zweryfikować, czy w ogóle nasz pomysł na większą skalę spotka się z jakąś tam aprobatą, czy ludzie będą chcieli w to grać, czy jest sens jak gdyby w ogóle w to iść.
Mhm.
No i plus oczywiście lepiej finansować takie rzeczy z cudzych, tak, kieszeni, niż z własnych.
Z zewnętrznych.
No a przy okazji myślę, że mamy kilka pomysłów na jakieś tam dodatkowe fanty na początek, żeby też było jakoś tam to docenić. No i tak, chciałybyśmy fizycznie wydać tą grę na początku, o ile się uda, tak byłoby najlepiej.
Mhm.
W przyszłości chciałybyśmy też mieć jakąś tam pewnie aplikację, żeby można było też sobie grać spokojnie gdzieś tam wirtualnie.
Czyli cyfrowo i analogowo.
Tak. No i co? No, marzy nam się, żeby do końca roku gdzieś tam już pierwsze takie szersze playtesty były dostępne, żeby gdzieś móc pójść, mieć kilka tych talii wydrukowanych, pójść, móc to promować, zagrać z kimś, czy na jakiś właśnie expo się wystawić.
Mhm. Właśnie ja chciałem powiedzieć, czyli może się spodziewać, że na jakiejś imprezie, która będzie, czy to właśnie PGA, czy MFKEG, możemy liczyć, że może się pojawicie?
Jest szansa, też nie chcę obiecywać, żeby nie było tutaj falstartu, ale tak, mamy nadzieję, bardzo dużo nad tym pracujemy, każdą wolną chwilę temu poświęcamy. No już jest na takim niezłym poziomie ta gra, już mamy bardzo dużo koncept artów, pięknych grafik, ta mechanika jest już naprawdę w tym, do tego pierwszego typu rozgrywki, myślę, że już jest fajnie dopracowana, zostały ostatnie dosłownie szczegóły. Co prawda po tych testach na pewno będzie co zmieniać.
Jak to po testach zazwyczaj.
Tak, dokładnie, a więc no, do ideału no, trochę brakuje i pewnie brakować będzie jeszcze przez jakiś czas. No ale tak, myślę, że do końca roku się wyrobimy na tyle, żeby mieć gdzieś tam ten produkt w ręku i móc pokazać, a nie tylko o tym opowiadać.
No to mi nie pozostaje nic innego, jak tylko życzyć, żeby do tego dotarło, bo z naszej rozmowy zapowiada się pomysł i sam koncept zapowiada się bardzo ciekawie, więc tylko będę osobiście trzymać kciuki, żeby się udało. Ja Ci dziękuję bardzo za poświęcony czas, było bardzo miło.
Dziękuję bardzo. Cała przyjemność po mojej stronie.
Więc jak widzicie, jeżeli macie chwilę, to śledźcie projekt. Jeszcze raz była ze mną
Patrycja Galicka.
i Mateusz Papis i dziękujemy i mam nadzieję, że do zobaczenia i usłyszenia ponownie razem.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Cześć, dzięki.
Dzięki.